Młody, nie licz tej łaty. Młody, nie licz łaty. Bober. A ja ci powiedziałem, nadepnąłeś na nie.
Ja ci też powiedziałem.
Stoisz, się kręcisz.
Ty łysy! Łysy bezbanie!
Czekaj, czekaj, a widziałeś dwa poprzednie filmy z tej serii? Zachęcamy do subskrypcji i polub proszę.
Nie ci zaraz w mordę i ch**nie z tego. To będzie ci pierdolił.
Ale za co?
Za gówno, kurwa.
Tak trzymać, Marcin, tak jest, stawiaj na swoim.
A ty widziałeś, Sebek, na co te kroki jak w kip... Ty! A tu trzeba by było te wurt wielkie te?
Co?
Wurty, czy jak one?
Ty?
No.
To pojedzie do mrówki, nie kup.
To może już niech jedzie.
To trzeba kupować.
Tomek!
Tam trzeba przywiercić, bo widzę, że wszędzie jest na blaszkę.
No takie to takie kurde malutkie, nie?
No, niedługie.
Ty to...
Mamy klucz? U ciebie chyba jest klucz, no? Na wierta, bo to była trzeba kluczem, już kluczem wiercić.
To niech i końcówkę kupi.
No to musi kupić, ale...
Ale nie mamy kurde czym.
A u ciebie klucz jest przecież.
Udarowy.
No.
Ale jak to?
Wkładasz, gotowe. Wkładasz na klucz i wierta, wejście jest i...
No, no, no. Bo tego nie dało rady sprawdzić, dopiero jak się otworzyło. Marcin, idź zawołaj Tomka.
Ty!
No idź, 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 chłopie.
Tam trzyma. Tam gdzie Sebastian.
Tu, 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 tu. Nie, zobacz. O.
Tam się tylko tych łap.
No tam.
Trzymaj wirt. Daj.
Ile tych wirtów trzeba, kurwa? Raz, dwa. Czekaj, ile mamy cukierek? Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, osiem.
Weź, Piotr.
Idź dalej, idź dalej, idź dalej, idź dalej, idź dalej. I teraz pchaj.
Maciuś, ja już wezmę. Przyjmę za tą teczkę.
A!
Uważaj.
Czego ty kurwa szczekasz, Marcin?
A! A tam o co kurwa?
Dawaj jeszcze te z przodu musisz zdjąć. Dawaj te z przodu zdejmuj.
Kurwa jak?
Masz lusterko do samochodu. Ej! Maria!
Do rowera weźmiesz.
Ja, wyjmij to.
Zobacz. Zobacz, Marcin, no Marcinku. Zobacz.
Piotr?
Sadzisz sobie tak do tego i wszystko będziesz widział.
Rzucaj.
Halinę coś na to zobaczysz.
Helinę z Wierzbanek?
I to.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14.
Wiesz co, ja się boję?
20 wierców potrzebujemy.
Ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 plus 2. To jest 7 razy 2.
No i jeszcze tamte? 4?
No ale i jedno idę po bokach.
No ale wszędzie na wierty kręcimy, tak i tak.
Tak?
No tak.
Aha, no to raz, dwa, trzy, cztery, pięć plus 4 to 9.
A ty, weź mi podejść i ten. Drobiny. Ja ci kurwa.
9 razy 2. 18. Ale mogą się stępić. To z 25 niech weźmie, nie?
20, ale tylko wiesz teraz jakich długich, kurwa.
No nie dłuższych niż ten beton.
No, bo przecież nie można wziąć dłuższych.
No to przecież dałem metrówkę ci.
No wszystko, jak coś nie weźmie, to nie będzie.
O.
Proszę cię bardzo, Marcin.
No takie dwudziestki, kurwa, ze spiesa.
Dzięki.
Pany,
Tak?
No.
uwaga.
A tam na pewno wejdzie.
Wejdzie tak samo. No tak wyjdzie, to się nic nie stanie.
No. Bracie. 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 Perun!
Patrz, jeszcze to jest, zobacz. Tak.
Perun. Bierz to, Perun.
O kurwa, psy zaczęły szczekać, chłop.
Szybciej. Szybciej.
Coś...
Perun. Perun.
Tomek, trzeba jechać do Bricomarché.
Po co?
Po wierty.
Po co?
Po wierty.
Wierty? Po co trzeba jechać?
Wierty kupić, bo trzeba łapać na wierty.
Takie wkręty długie, mocne.
Kręty.
No bo patrz, popatrz. Jak zdjęliśmy wszystko, to tutaj masz wszystko przykręcone na takie blaszeczki, nie?
No, ale to będzie więcej.
20 sztuk poproszę.
25, bo ja jeszcze muszę 4 przykręcić w domu. <laughs>
Jakie długie mają być?
20 centymetrów.
Dobra.
Mogą być krótsze, ale jak 20 sztuk,
Ile sztuk?
20.
ale i końcówkę weź do tych wirtów dobierz.
20 cm długie i 20 sztuk, tak?
Tak, ale mogą być 18, no jak będzie 18 cm, to się też nic nie stanie. Bo bez końcówki nie. No co, deska mówię, że poleci. No to słowo, widzisz?
Dobra, młody, daj tą.
No co?
Dawaj, idź po tamtą.
Mam, pani, mam.
A nie chcesz sobie tutaj wrzucić? Może tą wrzucić aż tam daleko, co? Może tą tam daleko już wrzucić.
A kurwa, dobra już. <laughs> Ale w ucho dało.
Palcem się nie sra, haha. Mniej więcej tam, wiesz.
Palce w dupie.
Wiesz, że dwa palce w dupę to mniej więcej. Jeden jest mniej, drugi więcej. Chociaż mam takie same prawie. A bo tego miałem przyciętego. To dlatego. I co, idzie na ósemce? Na ósemce idzie, nie?
Tak. Na ósemce, no
Na polówkę uważaj, młody.
Maciusia pierwszy walę.
Na polówkę uważaj.
Ja wolę polówkę niż tego złoma.
Tęskniłeś?
No.
Za polówkę, chłopie.
Gdzie?
Sebastian! Za polówkę, chłopie. Jest wszystko nagrane.
Gdzie? Co sobie do nagrania?
Idź po następną.
Idź!
Jedziesz, młody, jedziesz.
Maciuś, ustaw sobie dobrze drabinkę.
Ja już tam mogę wrzucić tam dalej, nie?
Tak, tak, pewno, że tak.
Mają stać dwie belki.
Czemu ty się obrażasz?
Bo mnie zaczyna wkurwiać.
Czym? Że masz iść rozładować krokwie?
No. No co ty?
Pierdolę tu.
Słucham? Tu! Tak, zobacz jak ja postawiłem. Postawiłem ci jedną tak jak ma stać tutaj. Tak ma stać jak ta.
Cztery mamy.
Ale Sebastian, to podchodzi.
Raz, dwa.
To jest nowa konstrukcja.
No to mamy trzy, kurwa.
No ile? Chłopie, no to no.
Będziemy później w garażu rozmawiać.
Nie są chłopy. Już my byliśmy obłacone jakby trzeba było, a nie.
A Piotruś, weź te psikadele.
Tak?
Spryskać możesz.
Dobrze, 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 dobrze.
Już. No i to powiem ci szczerze, naprawdę, nie wiem, czy to zależy wszystko od Wirta, czy to mamy tutaj krótszego, ten, Maciuś, krótszego mamy. Krótszego bierzesz. Może,
A gdzie jest psikadełko?
nie wiem, tutaj właściciela.
A dobra, widzę.
O, ładnie pompował.
No i dobrze, Marcin, fajnie, kurwa, piątka z plusem.
A ja będę pompował, wiesz?
Spokojnie, Tomasz.
Gdzie? Lampa, no. Piotrek, ale ja bym na świeżo ci przyciął.
Jeszcze raz.
Na świeżo ciął.
Tak, tak. Bo potem Krótki?
Jeszcze łapa wystaje.
Maluszku.
No.
Perun.
30 cm.
Perun!
Mordę zamknij.
Ja wiem.
Perun!
Łysy.
Co?
Łysy, weź podnieś.
Co?
Muszę dać spocząć w cmentarzu.
Dużo go weszło?
O, popatrz. Panie.
Nie.
A weź wkręta pokaż. 20 jest? A zobacz od dołu ile weszło. Od dołu. O, kręć tak. Będzie łatwiej. Czyż nie? Hmm? Sebek, a nie może tu od dołu kręcić?
Proszę?
Od dołu też może 20. No. Dociągnie, chłopie.
Lepiej.
No nie tak, no trochę lepiej, no. Łatwiej ci dojść. Dobrze, że przyjechałem, już wam powiedziałem, co macie robić.
Wykręcona. Jedna i druga tak skręcona. Ale to musimy dać, to musimy wykorzystać jedną.
Nowa konstrukcja dachowa.
Tak.
A dzisiaj musimy dłużej to załacić, musimy.
O chłop.
Nie ułacisz, znaczy zafoliować. No, no.
Zafoliować w sensie, no. Zakontrłatować, powiedzmy to.
Tak, tak. Maciuś.
Słucham, jestem.
Tą dajemy teraz. Tą wypierdolimy całkowicie i tu mamy jeszcze jedną nową.
Dobrze. Łysy. Nie ma problemu.
<laughs>
Piotruś, ta idzie wej. Tą wyrzucamy całkowicie, no jest tak.
No to... No czekaj, bo tam Maciuś się zaplątał, kurwa. Chyba się wjechać będzie.
Nie! Nie!
Ta zostaje.
Ta zostaje, bo już nie mamy. Jeszcze mamy jedną. No, ta idzie w środek tu i finish.
Która?
No to jeszcze jedną mamy. Oprócz tej. Tą wyrzucamy, bo jest tak.
Może dokręcić do którejś.
No po co?
Widzisz stamtąd gdzieś miarę?
Nie. Co? Ja dopiero przyszedłem, chłopie, już.
Nie, a czego Maciuś ty nie masz miary w spodniach?
Ale jak spojrzysz... A jak nie widzisz, jak jest?
Ale to skąd ja mogłem wiedzieć, chłopie?
Dobra, skończ, chłopie. Co ty wkręcasz?
Masz.
Zostań tam.
Daj mu metrówkę. A czego do spodni do kieszeni nie włożyć tylko?
No to wiesz, chłopak. No tam ma sakwy takie duże, boczki. I nie mieszczą się.
Nie ma miejsca już.
A
<laughs>
Marcin, daj też się teraz tą na górę.
Trzymaj. A jeszcze miarę.
Najpierw tam podawaj.
Ustawimy sobie ten. Ustawimy sobie jeszcze tą. Jedną i będziemy już kręcić.
Ale cieszę się, że mój brat tak dużo rzeczy się nauczy.
No na razie wkręcam, wkręcam.
Sam sobie dom przestawię.
No. Podasz to dzisiaj, Perun?
Nie. Twoim kurwa nie.
I...
Ja
Weź się rozpędź i w łeb mu tą krokwią.
Tutaj
zajebie ci będzie.
Kurwa mać.
Się kurwa będzie śmiał.
tu jest Marcin, tu jest.
Kurwa chłopie. Ogarnij.
Zobaczysz, co ja potrafię.
Ale Coco Chanel zabiło.
Kurwa, on mi wszystko już kupuje. I polówkę Marcin kupuje, ten skutera kupuje.
Nie, nie, nie.
I motor.
Połówka ze skuterem w tej tam Nie ma problemu.
Motor wjeżdża ścianę przypierdolę.
Kurwa nie na mnie.
Poczekaj.
Zamknij mordę, Perun.
Tu jest. Weź.
Ja mogę pierwszy wejść, bo dociągnięcie do ściany, to wiesz o co chodzi.
Nie ma problemu. Proszę uprzejmie.
Stawiaj Perun, pompuj. Albo może jak na akordeonie graj.
No ty będziesz na moim kutasie.
Jak Maciek będzie, ten, Piotr będzie grał?
No, na moim tym.
Siurze.
No.
Marcin, tylko na jutro to na pogrzeb to weź jakiś prysznic.
W dupie, nigdzie nie biorę.
Bo pomylę o ciebie, kurwa, i pochowają o ciebie.
No i dobrze, już dzisiaj będzie.
A czego na pogrzeb? A co, jutro jest na pogrzeb jakiś jest?
No przecież idziemy, mamy zaproszenie.
No ty masz na tym.
Pompuj.
Marcin, podaj wkrętarkę.
Co zobacz, Parkside'owa, ale działa, nie?
A jak? Ale cieplutka, kurwa, powiem ci szczerze.
Ja nie wiem, no trzeba...
Jakbyś jajko położył na niej, to byś kurwa się tego, tamtego.
Wierta! O!
No.
Pompuj, młody, pompuj, pompuj, to już koniec stania, wróciłem, będziesz kurwa lał.
Normalnie no. No ty będzie zapier... Ja ci nauczę roboty.
Pompuj, kurwa, pompuj, młody.
No ty młody.
Jedziesz, jedziesz jeszcze. Wyżej, wyżej, wyżej.
A, no dobra.
No.
Weź, pfu, ty po jak gryzie.
Tutaj no,
Ja pier... się podnieść, ile krwi jej wypiła. Aż czerwona.
Nie mów głośno, bo Marcin wciągnie.
Ale jajco, ty. Ale jajco.
Pompuj Perun. Jak na kordonie, o tak o.
Ode mnie. Bo ci
A to jest antyinsektowy, nie? To jak na czubek głowy prysnę, to koledzy umrą twoi.
Zobacz. No tylko spróbuj, to ci jajcie kurwa.
Podnoś góra, góra, młody, góra, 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 góra.
Dzisiaj będzie walka, coś wyczuwam.
Góra.
I będzie. Nie będę się...
Ale ty zdajesz sobie sprawę, że jesteś po prostu przezabawny?
Pewnie, Marcin, kur...
Nie pompuj, albo graj na akordeonie.
Ale graj na kutasie.
wszystkie przekręcone. Ta jeszcze chyba przekręcona.
Co?
Graj,
No to idziemy dalej w tą stronę.
Dawaj, pompuj, młody.
Kopa zaraz dostanie.
Zostało nam raz, dwa, trzy.
Spodoj, kurwa.
Tylko?
Nie, tak.
Easy. O, jak gra!
Ale
Trochę się denerwujesz, ale trochę to lubisz, Marcin.
no.
Dawaj, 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 Perun. On się skończy zaraz, Perun.
Jak się skończy to tak?
To już się skończyło.
No, dupa, ja widzę.
Nie, będę docinał wszystkie, wiesz.
Nie na krawędzi, tylko na tym.
A jak zrobię 1,45 m, to coś się stanie?
To co?
1,45 m.
Nic, nic nie będzie.
Lepiej mniej niż, bo będzie.
Powiem ci, że idzie jak złoto. Ale i kontrola będzie mało.
Co? Co?
Co? Co chciałeś do mnie?
To ten Gargamel.
Wąski, co się dzieje?
Wąski.
Czemu? Dajcie młotka i gwoździe.
Motek leży gdzieś tam na glebie.
Łysy ma.
Marcin, daj gwoździe i motek.
Dobrze, to ja tu już to poradzę. Odcinku. Maćku, dziękuję ci panu.
I gwoździe jeszcze.
Kontrola tak patrzę tam, wiesz, wystarczy do góry. Dobrze, nie sięgnę.
No dobra, no dobra.
Sebastian, gdzie gwoździe?
Gdzie są? Gdzie to jest?
No właśnie nie wiem.
Masz gdzieś młotek nad łupkami, czy nie rozstawię?
Nie. Bierz ten. To chodź tu bij, bo ja jakieś mam...
Ale to masz gdzieś też mieć.
Tutaj gdzieś leży motek. Jeszcze jeden, patrz, ciesielski jeden.
O, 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 o!
No, no.
O!
Tylko gwoździ nie mam.
No to łysy musi załatwić. Gdzie te gwoździe? Nie wiem.
Podaj ten młotek i gwoździe. A co ja tych kurwa ciąłem, jak tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. A ja uciąłem
Gargamelu swoje. Daję mu.
gwoździe.
Ten tłusty.
A gdzie one są?
Gwoździe, kurwa, szukaj Sebek, gdzie te gwoździe?
No ja pierdolę, będę szukał, kurwa.
Ja.
Pół godziny.
Marcin.
Tam leżą, młody.
Gdzie?
Tam.
No kurwa, gdzie tam? Gdzie tam?
No tu.
Weź jeszcze na baniaku leży.
Co?
A po co?
No to zostanie i co później?
Co leży?
Gdzie jest breszka? Nie wiem.
Jedna twoja czarna jest, ja mam tam.
Tak o. A tak łapiesz jak twój brat łapie.
Jeszcze ja nie złapałem.
Tu równa się z kropką, prawda? Po co mi dajesz?
No bo wszystkie rozłóż. Masz te gwoździe? No leżą pod nogami ci.
Gdzie kurwa?
Ja pierdolę, ty chłopie.
Piotru, przybijmy tak po jednym gwoździu na kontrłacie,
No.
Gdzie?
bo trzeba wejść wyżej i jeszcze ją naciągnąć.
Puste.
Aha. To nie kłaść na razie wszystkich?
Wiesz o co chodzi? Jak przybijemy, no.
Można.
Nie, położyć można, tylko tak Maciuś, po jednym gwoździu
Masz.
Dobra.
gdzieś tu.
Puste.
A resztę się tu.
Co ty, Sebek, wszystkie gwoździe wziąłeś?
No przecież w kartonie były wszystkie gwoździe, bo...
Ale on ma pusto karton.
Ale to nie ten karton.
A ten drugi.
A ten karton jest z przodu dalej?
Wziąłem karton ze sobą.
To
Gotowałem gwoździe przed chwilą.
gdzie one są?
Łysy.
Poszedł choruszkowania, gdzie karton leży 2 tygodnie.
Daj
Wczoraj tam były.
No wiem. Ty, no, to gdzie te gwoździe są?
No dajcie te gwoździe.
No słuchaj.
Chłopie, ja nie wiem, gdzie one są.
No przecież baraban niedawno gwoździe sobie do kieszeni z kartonu.
No, ja to pamiętam, ale one były na oknie. Ale przyniosłeś?
Ja mam.
Nie, one były tu.
To wiesz, to.
Nie.
Na tym wczoraj my byli, robiliśmy.
Dobra, daj Maciek mi.
Na tamtym dachu.
Ale ja mam dwa.
O. A tu pod spodem gdzieś nie leżą, Marcin?
Nie.
Nie no przecież
No nie. Ja byłem tam na dachu my byli wtedy. Wczoraj.
brałem gwoździe, brałem ten, zapomniałem.
No wiem właśnie.
Równiutko powinno być sprytnie. Podnoszę, patrz, pokazywałem. O, tak.
To reszta tam tu leży.
No.
Dobrze, zaraz, zaraz poprawię, z pewnością.
Dobra.
Czego tak gwoździ szuka, kurwa, wszystkiego szuka.
Marcin, jak będziesz stał w jednym miejscu, to za chuj znajdziesz. No a tu kur... pod nogami to.
Gdzie?
Ja pierd... Ale ty jesteś...
No chyba może ty.
Podaj do ręki.
Nie będziesz mi gadać, że...
Chłopie, nadepnąłeś na nie, kur...
Ja ci kurwa powiedziałem.
A ja ci powiedziałem, nadepnąłeś na nie.
Ja ci też powiedziałem.
Stoisz się kręcisz, gwoździ nie ma.
Będziesz mi takie coś kurwa
Piłka, poszedł. Stoisz, depczesz te gwoździe, gwoździ nie ma. A ja przez to nie widziałem, bo były, wiesz, w dół.
Co ten za inwestor, kurwa, nasz kochany.
Ostatnie.
Dawaj, Andrzej Łata. Adaś.
Co Adaś? Adaś co chcesz?
Dawaj, Adaś.
Adaś trzymaj, Adaś.
Młody, nie licz tego tej łaty. Młody, nie licz łaty. Bober.
O,
Perun.
Mówię Marcinku ten.
Gargamelu robisz?
Dawaj! Dawaj!
Oczywiście, że robię.
A ty?
<laughs> Widzisz? Widzisz? I co to takiego, taki grzech jest? Pokazać buziaka.
Tak, żeby palców nie było. O! Marcin, ja mam plan.
Ty łysy! Łysy bezbanie!
Musimy folię przeciąć.
Maciek.
Gargamel!
Marcin cię woła.
Nie mam czasu na Gargamela.
Gargamel jak tam?
Ciepło. Dobra,
Gorąco, Gargamelu?
Pozdrawiam CEGŁUPY.